Dzień dobry, witam was na kanale DesTRUCKtion. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy, po pierwsze mamy tu Pigeona jakiegoś dziwnego i tam mamy dwadzieścia wozów policyjnych i będziemy od nich wszystkich uciekać oczywiście. Jest ich bardzo dużo. Co tutaj robi? To nie jest policja! To chyba jest policja. A tam co się stało? Mamy tu już słupek już policji. I tu kolejne. I te policje są jakieś też, niektóre są jakieś dziwne. Na przykład ta jest jakaś dziwna. Dała odpalę. Ty, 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 oni o mnie dorwie od razu. Mnie dorwie od razu. No jest ode mnie szybszy! Ale mu uciekam. I tak. Dogania mnie, no nie. Kurczę. Ha! Nie umie jeździć! Poleciał! Tutaj są. Kto jedzie jako pierwszy? A, ten typ, dobra. Ucieknę im chyba do końca trasy. Tracę powoli panowanie nad autem, ale je odzyskuję. No gdzie są te wszystkie policje głupie? Za... Wziąłem za szybkie auto. Pigeona! <laughs> Za szybkie auto. No nie. Oni w ogóle jadą tutaj ta policja, czy nie? Ale i tak mnie złapali. Ale weźmy jakieś normalne auto. No! Ten debil mnie od razu dogania! Dogania. Jeszcze ci mnie nawet doganiają teraz. Ale jeździć nie umieją! Jeżdżą jak nie wiem, powiem kto. No jak, jacy debile no! No debile no! Walnie w niego. Jeszcze. No jeździć nie umieją, mówię no! Ale tak nie dogania. Tylko że lata bokami. Ach. O nie, no znowu w tym samym miejscu, no chyba was coś pogięło, no! Ha! O, jedź. Okej, ale mogę dalej jechać. Ach.
Typowy pościg. Jakiś dziwny jest ten pościg. W ogóle mogę też kiedyś wyścig tutaj zrobić. Chyba im zwiałem. Okej, uciekłem i mogę teraz wrzucić auto i uciec dalej. <laughs> Pojadą wszyscy prosto. No debile, no. Ojej. No nie! Tu, tu miała być normalna droga! No gdzie ja pojechałem? Co oni robią? Ale to było piękne, jak oni wszyscy skoczyli. O nie! On do mnie, on po mnie jedzie, on po mnie jedzie jednak. Myślałem, że mnie chce zignorować. Jak to... No nie, no po prostu wiedziałem, że zaraz coś takiego się znowu dziwnego wydarzy. Co to jest za droga? Nie, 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 nie! Hamuj! Hamuj! To jest koniec! Okej. Oni tu nie zjadą chyba. No chyba nie. Ej, to nie policja przyjechała! Nie policja. Oni chyba spychają trochę. Tu. A, myślałem, że to moje... A ja jestem tu, nieważne. Myślałem, że moje auto tak rozwalili. Się zdziwiłem. Teraz już tylko... No nie, on jeszcze żyje, ten nie policjant! No i... I do widzenia! Przeżyłem kolejny raz. Okej. Wziąłem jakiś dziwny autobus. No ty to możesz mieć. Muszę tego piżona uratować od tych opętanych policji.
O kurde, mój Pigeon! Wszyscy w kamień wjadą! Nie, ja, ja, ja wjadę w kamień! Ojej, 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 nie, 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 nie! Tak nie może być! Pigeon musi prze przeżyć. On zaraz spadnie. A tam cała horda tej policji. Dobra, no. Ja też muszę już policję, bo się jej się zechce. A SWAT w sumie jest taką policją. No nie! No nie no! Po co ja gadam o jakichś głupotach? Teraz Pigeona przez to straciłem, że gadają o jakichś głupotach. Dobra, do widzenia, głupia policja. O, o nie. Ale ja to przeżyję może. Zapomniałem. Zapomniałem o tym, to nie jest miejsce dla autobusu! Ha! Jeździć nie umieją wszyscy znowu. Pigeon się jakoś tam trzyma, bo go przyczepiłem. Co jest zniszczone, ale już ciągle. No nie goni mnie jakiś jeszcze. O kurde, nie skręciłem, nie skręciłem, nie skręciłem! Ale on też mnie skręcił i to mocniej. Ale on mnie skręcił mocniej. O. O nie. Ale załóżmy, że gdybym kogoś wiózł, to wszyscy byliby w tym. Przestrzegaliby norm bezpieczeństwa, wszyscy byliby w tym. Tu niby przeżyli, bo to by wszyscy przeżyli. Ale może jeszcze to przeżyję. Oby nie. Się zacząłem palić chyba, albo on. Nie wiem. O nie. Będę jechała, aż mi się w baku skończy. A nie. Słyszę ich cały czas, to jest bardzo dziwne. Ty, mam plan. Mam plan na finalną wygraną.
No nikt nie jedzie, super, no. Ale słuchajcie, to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w innym odcinku. Jeszcze tylko z tej wielkiej rampy wyskoczę. Okej, teraz przeskoczę może. Może. Nie, nie doleci. Dobra, lubię to auto, nie pozwolę mu się zniszczyć. Pa, pa.